Dzień dobry widzowie w następnym odcinku. Yy, po krótkiej przerwie dzisiaj gramy na początek Stumble Guys. Dawno nie było, z rok nie było Stumble Guys, bardzo długo. No to zaczynamy, widzimy się w meczu. Widzowie, okazało się, że serwery były wstrzymane, więc sobie w to zagramy. Zagraj. Jak to nie będzie, jak tego nie będzie się... Dobra, da się. Da się? Nie no, to musi się dać. Nie wiem dlaczego, ale były wstrzymane serwery. Pewnie coś robią. No to co nam wybierze? Dobra. Lecimy. Dużo os. F o, ale fajnego skina ma ten player L siedem. No fajne, fajne. Dobra, nie. Musimy widzowie trochę poczekaj, bo na razie to jest łatwe trochę. Ha. Spokojnie. O. Prawie mi się nie udało. No i łatwo. Widzowie. Lecimy, lecimy. Damy radę. Damy radę. Jak nie damy, jak damy. Jak nie, jak tak. Dobra, dawaj, szybciej. Ta mapka. Losuj, losuj, losuj. O, teraz to. Na tej jeszcze chyba nie, nie grałem. Na tej jeszcze nie grałem chyba. Jem śniadanie. Dobra. Ja tutaj mam taktykę na samym końcu. Dobra. No i lecimy, nie no, to jest łatwe, to jest łatwe akurat. Mi się wydaje, że tutaj nie będzie jakiegoś problemu z nimi wygrać. Jak na razie nie ma żadnego. Ha, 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 ha. Ale śmieszne, normalnie mega śmieszne. Śmieję się tak, że nie wytrzymię. Dobra, rozwalone. Ten gościu co robi?
Nie, co ja zrobiłem, widzowie? Zostawcie suba, łapkę w górę. Dobra, wychodzimy, koniec rundy. Dostaliśmy nagrodę. Ósmy. Jakoś dobry. Nie jestem, nie gram dużo w Stumble Guys. Jak zostawicie pod tym odcinkiem piętnaście łapek w górę, to nagrywam, yy, albo nie, no piętnaście łapek w górę, jak zostawicie pod tym odcinkiem, widzowie, to nagrywam kolejny odcinek ze Stumble Guys. A teraz losuję nam mapkę, dobra. Błagam, żeby jakaś fajna. O! Klasyczna mapka. Normalna, nie spadnij. Rekin tutaj jest. Rekin, jak nie dasz rady, to jesteś bambik. Ja tu mam wszystko pod kontrolą. Spokojnie, widzowie. Dostałem. Trzeba uważać. Fuh, dobra. To nie było pod kontrolą. Rozwala. <laughs> Co tu się dzieje? Za dużo to jest osób. Zdecydowanie za dużo. Zdecydowanie za dużo tu jest osób. O, no i łatwo. A już była. Już było trochę trudniejsze. Ale jaki... Dobra, nieważne, jednak nie, dobra. Bo jednak dobra. Lecimy, pozostało pięć graczy, pięć. Wielka chwila, jaka mapka. I... O, to. Nie, to jest najgorsze. Widzowie, ja tego nie dam rady zrobić. Nie ma szans. W sumie cztery osoby tylko muszą to przejść, więc może będzie... Może dam radę. Jak cztery osoby, o kurczaki trochę. Nie. Czemu mi tam spawna nie dało? No co jest? Widzowie. To nie ma sensu.
Szybko, try hard. No leć! Leć! Ludek, leć! Nie! Nie! Jest! Udało mi się. Nie. No nie, skoczyłem przecież. Leć, leć, leć! Nie! Nie! To jest oszustwo. No nie. Dobra, już przegrałem. Jest, jest! Mam. Jest! Widzowie, udało mi się. Nie wiem jakim cudem, ale mi się udało. Sorka, jak nic nie mówiłem. Musiałem się skupić. To było skupienie mocy. Dawać, ludzie, dawać. Przechodzicie to. Ten jest daleko, ten jest blisko. Ty dasz radę. Dasz radę. Dasz radę szybciej. Dawaj. Żeby pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. No nie, zaklinował się. Prawie znowu. Który da radę? Co jest? Ten? Mi się wydaje, że ten da radę. Szybciej. No idź no, człowieku. Nie zastanawiaj się. Idź, skacz. To jest już tutaj? A? Brawo, jest. Jest, udało się. Trzech. Trzech weszło. A miało być przecież cztery. Dobra. Co? Dobra. Udało się, widzowie, udało się. Przeszliśmy to. O nie, najgorsze, ja tego nie cierpię. Nie cierpię tego. Nie. Tylko nie to, no.
Z chwilę. O właśnie. Laser. Ja nie cierpię, nie cierpię la, raz laserów. Ja w ogóle nie umiem laserów. Jest, przeszłam, dobra. Bo się rozglądać nad laserami. Jest! Dobra. Przeszłam. Dobra. Jestem jakoś dobry. Lasery. Nie jestem dobry w te klocki. No ludzie! Nie. Nie. Dobra, dobrze mi poszło. Nie jest aż tak źle. Drugie miejsce, no dobra. Dobra, teraz może zagrajmy w to. jeden na jeden. Zobaczymy, czy widzowie wygram. Piszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle, żebym nagrywał Stumble Guys. A zapomniałem, że gram jeden na jeden. To wła... What's this? Szybko, dobra jest, jest. Ja nie umiem celować tak jak jest z takiej perspektywy. Nie umiem tak grać za bardzo. Jest. Dobra. Jest. Kurde, nie. Nie, zostaw mnie. Wariacie. Wariacie! Ty mały! Sobie to kupię, co on... To jak... <sighs> Wygrał, ma farta. Gościu, masz farta. Bo teraz spróbuję sobie normalnie, ja może... Dobra, widzowie, robimy opening. Tylko wezmę sobie jeszcze to odblokuję. W sumie robimy tutaj opening. Mamy dwa openingi. Tego i emotka. Emotka nie wyposażam. Sklep. To brać czy to brać? Nie, to biorę. Ostatnio mi się tutaj mega słaby kurczak wydropił. Może mi się teraz nie patrzy. Nie?
Jest! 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 Widzowie, legendarne. Legenda. Co jest? Mam legendarnego kurczaka. Kurczak. Dobra, kurczak. Musisz mi tą grę wygrać. Musisz! Musisz! Chłopie. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dobra, jaka mapka? Na początek pewnie wyścig do mety. Zazwyczaj jak ja gram w Stumble Guys, to zawsze jest wyścig do mety. A nie mówiłem, ścigaj się do mety. Ech, to jest taka niefajna mapka dla mnie. Kurczok. Kurczok da radę. Nie, kurczok! Dobra. Ja wierzę w kurczoka. Bokiem pójdę y, dużo. Dobra. O kurde, nie. Ja nie dam radę. Ej, ja nie dam radę. Dam radę? Dobra, dam radę. Dobra, oczyściłem się. O, ja cię! Ale to jest niefajne, że jak używam tej emotki, to nie mogę się ruszać. Przez to prawie nie przeszłam do kolejnej gry. No co jest, zielony. Złoty, o kurde. Nieźle. Dostałem tak. Dobra. Jest! Może nie ulubiona moja mapka, ale jedna z najlepszych. Ja ją lubię. Tylko to na starcie tego nie lubię. O no, właśnie, nie umiem tego przejść. No nie. Jak to się przechodzi? No człowieku, tego się nie da przejść. O. <laughs> Nie, ja tego już nie przejdę. Nie ma szans. Musiałbym coś zrobić. No i oczywiście nie umiem. No nie, no nie. Dobra. Ja już przegrałem, nie ma szans. Że ja... <laughs> Jak ja bym teraz przeszedł, to to by był normalnie cud. Widzowie, tego nie dałem radę przejść, ale teraz zagram w coś. Się postaram przejść. Postaram się. Widzowie.
Dobra, escape kliknięty. Dobra, teraz gram w to. To gram. Już ostatni raz zagram w tą grę. Już, już kończę, bo już trochę ten odcinek trwa. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie spadnij. Nie spadnę może. Co jest? Smok gra. O kurde. Mamy przerąbane. Ej, czemu? A, dobra. Dobra, ludzie. G G. Wygrywam to. Z wami, bambiki jedne. Dobra, rozwaliłem wszystko. G G. Ziomy. G G. G G. Mam burrito. Co jest? Nie wyszło mi. No, przechodźcie to dobrze. Hopsasa, hopsasa. Oż ty. Dobra. Widzowie, wygrywamy to. Dobra, jest. Muszę się wyczepać, bo brudny jestem. Oh my. Co to jest? Dobra, nie. Mówiłem, że ten smok to jest tryhard. Widzowie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Nigdy nie zapominajcie o subskrypcji i łapki w górę. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!